Cała Polska pomaga Ukrainie. Nie inaczej jest we Wrocławiu. Jak można pomagać? Zobaczcie sami. Również BETARD Sparta Wrocław pomaga Ukrainie. Wciąż można przynosić potrzebne przedmioty na zbiórkę zorganizowaną w siedzibie klubu. Ich listę znajdziecie na oficjalnej stronie wts.pl. To m.in. żywność długoterminowa oraz środki chemiczne. Ponadto dowiedzieliśmy się, że klub współpracuje z fundacjami oraz innymi organizacjami, dzięki czemu na bieżąco może reagować na pojawiające się potrzeby osób przybywających z Ukrainy. Kto może, niech pomoże. Z całego serca do tego zachęcamy.
Nie ukrywam, że bardzo nam zależało na tym, żeby jak najszybciej włączyć się w tą pomoc dla uchodźców, dla osób poszkodowanych w tej ogromnej tragedii. Szybko się zorganizowaliśmy, natomiast na czym nam najbardziej zależało? Zależało nam na tym, żeby ta pomoc była skuteczna, a żeby taka była, to musieliśmy spytać się osób, które już się tym zajmowały, jak tę pomoc skutecznie kierować, a ponieważ miasto Wrocław świetnie się bardzo szybko zorganizowało, wiele placówek, które tę pomoc organizowało, więc my do tych akcji postanowiliśmy się dołączyć. Szybko na nasz apel zareagował cały zespół, rozmawialiśmy o tym jeszcze podczas zgrupowania w Cetniewie. No i otworzyliśmy biuro naszego klubu właśnie na te celowe zbiórki, które potem do wolontariuszy już wyspecjalizowanych przekazywaliśmy i wiedzieliśmy, co zbierać. Postanowiliśmy także otworzyć klub w tych niestandardowych godzinach pracy. Spotykamy się tutaj także w weekendy, żeby ludzie, nasi kibice mogli te towary dowozić. Myślimy, że to jest taka najbardziej właściwa pomoc. Super, że pomogli nam nasi chłopcy, nasi żużlowcy, którzy mają swoje obowiązki, jak każdy z nas, ale bardzo fajnie na to zareagowali. Przyjeżdżali do nas tutaj w weekendy, pomogli w pakowaniu, sortowaniu tych przedmiotów, a gdy tylko uzbierał się poważny transport, pakowaliśmy wszystko to w busa i wieźliśmy w jedno z wyznaczonych miejsc i myślę, że tak to trzeba robić. Z potrzeby serca, z potrzeby siebie. Ja też chciałem podziękować i chylę ukłony w imieniu naszego klubu, naszej drużyny Betard Sparty Wrocław w kierunku naszych kibiców, bo nie ukrywam, że wykorzystując zasięgi, jakie mamy, choćby poprzez media społecznościowe, po prostu mogliśmy dotrzeć do bardzo szerokiego grona osób, a odzew tych ludzi był niesamowity, więc myślę, że będziemy to robić nadal. Nadal nasze biuro w każdy dzień w tygodniu jest otwarte dla Państwa. Zerkajcie na naszą stronę, na nasze media społecznościowe, tam dokładnie wypisujemy, co jeszcze jest potrzebne, bo te potrzeby też się zmieniają i myślę, że wspólnie będziemy nadal robić jak najwięcej, żeby nie tylko mówić o pokoju i o dobrych rzeczach, ale żeby przede wszystkim pomagać tym osobom, które tu docierają, bo niekiedy mówi się, No przecież oni tu są, już mają prawie wszystko. Okazuje się, że nie mają nic, bo stracili swoje domy, przyjechali tu często ze schorowanymi dziećmi, ze schorowanymi starszymi ludźmi, z jedną walizką, w której mają tylko takie podstawowe rzeczy, a więc pomagajmy wspólnie, jednoczmy się w tej pomocy i to będzie dla nas najważniejsze.